Dobrze się na brązowo ubrałem, tak się kawą poleję, to nie będzie widać. <laughs> Dobra. Witajcie w Kuchni Kwasiora, przyjaciele, i zapraszam na kolejny odcinek z serii o wypiekach chlebów. Więc dzisiaj upieczemy sobie chleb na zakwasie, jako że na niedawnym filmie pokazałem Wam, jak taki zakwas sobie w domowych zaciszach poczynić. No to dzisiaj inwazja żuczków tu jest w ogóle, wszędzie one chodzą, takie małe. Przepraszam. Więc link do tego filmu, jak zrobić zakwas, będzie znajdował się w opisie poniżej. I teraz, mając już własny zakwas, będziemy potrzebowali mąkę. Moim zdaniem najlepszy chleb, taki na start, bazowa receptura, od której warto jest zacząć przygodę z chlebami na zakwasie, to jest mąka pszenna. Ona jakby najlepiej współpracuje z niedoświadczonym piekarzem. To też mąka pszenna będzie nam potrzebna. Co jeszcze będziemy potrzebowali? To już zapraszam do stołu. Zacznijmy od mąki. Będziemy potrzebowali mąkę pszenną razową typ 2000 oraz mąkę pszenną typ 750. Tutaj znajduje się woda. Będziemy potrzebowali również zakwas oraz sól. Worki są otwarte, mąka gotowa do działania. Będziemy potrzebowali również naczynie, co by w nim wymieszać ciasto i przeprowadzić pierwszy etap wyrastania. Świetnie do tego celu sprawdzi się misa od maszyny do pieczenia chleba. Nie polecam maszyny do pieczenia chleba do pieczenia chleba, ale jak najbardziej sprawdzi się ona do mieszania i tego pierwszego etapu wyrastania ciasta. I teraz tak, jeśli chodzi o proporcje, to Wam ich nie podam dokładnych, bo mąka jest bardzo higroskopijna. Ona może mieć różną wilgotność, z każdego młyna ta mąka inaczej może się zachowywać. Tak samo zakwas może mieć różną gęstość. Także trzeba tutaj praktyki nabrać. Mi na przykład zajęło 3 miesiące około, żeby nauczyć się piec dobre chleby na zakwasie. Więc nie zrażajcie się porażkami, tylko sukcesywnie trenujcie. Rzadsze ciasto da bardziej miękki chleb, twardsze ciasto inaczej będzie się formował bochen, chleb będzie twardszy. Wszystko musicie w praktyce sobie sami wyszkolić. I teraz tak, blacha, z którą będziemy pracować, bo proporcje podam Wam orientacyjne. Ma wymiary 31 na 11,5 cm. Z nią będziemy pracować. No i zaczynamy. Wszystkie składniki wrzucamy do misy.
Od razu do słoika po zakwasie ląduje mąka, woda. Mieszamy wszystko, tworząc taką papkę o konsystencji gęstej śmietany i zostawiamy w ciepłym miejscu, co by zakwas mógł się odnowić. I będziemy go dokarmiać, ale to wszystko już w filmie o zakwasie jest powiedziane. I teraz tak, to dajemy teraz na mieszanie i wyrastanie. Jeśli nie będziecie korzystali z takich maszyn do pieczenia chleba, to żaden problem. Należy po prostu teraz ciasto dobrze wymieszać. Dobrze to znaczy 15-20 minut, pół godziny. Im dłużej, tym lepiej, ponieważ podczas mieszania, rozciągania, wyrabiania tego ciasta tworzy się, zawiązuje tak zwana siatka glutenowa, która powoduje, że chleb będzie miał przesympatyczną konsystencję. To też należy to dobrze wymieszać i teraz podczas mieszania będziemy kontrolować gęstość ciasta. Ja Wam podam proporcje, że mam 15 łyżek, 15 łyżek, szklanka tego, szklanka tego, ale patrzcie u siebie, bo może macie inne szklanki, może łyżki, może coś. Więc ja Wam pokażę, jak powinno wyglądać gotowe, wymieszane ciasto. Ale też powinno, nie powinno, no bo jedni lubią z rzadszego ciasta chleb, inni z gęstszego, jak ten chleb jest twardszy, więc wszystko już podług własnego uznania. Ja piekę raz tak, raz tak, żeby było wesoło, żeby było różnorodnie. Także idę to wymieszać i zaraz się widzimy. 4 godzinki za nami, chlebek pięknie podrósł, a forma wysmarowana jest smalcem. I teraz stara szkoła, żadnych pergaminów, nic z tych rzeczy. Jeno smalec lub masło. Masło też da piękny smaczek i kolor do chleba, ale ja dziś formę mam natartą smalcem. I teraz chleb wykładam tutaj. Spójrzcie. Ręką zwilżoną w wodzie wygładzam powierzchnię bochna, a palcem robię tutaj dookoła taki przesympatyczny rancik. To jest w ogóle stara szkoła wyformowania bochenków, wypieku chleba. Dzięki temu rancikowi chleb będzie miał łatwiejszą możliwość wyrastania, jest mniejsze prawdopodobieństwo, że rozleje się nam na boki, no i będzie miał taki brzuszek prześliczny, płękaty od góry. I teraz tak, ciepłe, spokojne miejsce. Chleb do wyrastania nie może mieć przyciągu, musi mieć ciepełko, dobrą energię, czyli zero kłótni, zero wrzasków, cisza, spokój. Ja to jak wnoszę właśnie tak chleb do pokoju, mówię: dzieciaki, wnoszę chleb tutaj. Nie kłóćcie się, nie krzyczcie, teraz spokojnie się bawcie, bo chlebek wyrasta. Wyrastał on będzie 3 godzinki gdzieś tak około, może godzinek 4. Zobaczymy. One różnie rosną. Ile mu będzie potrzeba, tyle dobrze. Blacha jest wypełniona tak mniej więcej do 3/4 objętości. No i czekamy, aż on pięknie zrobi się taki puchaty. Do zobaczenia.
Dzień dobry, witam się z Państwem kolejnego dnia, gdyż wczoraj chlebek skończył mi się piec koło północy, to też nie chciałem po nocy Państwu głowy zawracać. Piękny wygląd, piękny taki właśnie domowy, artystyczny nieładzik. I teraz tak, chleb pieczemy, grzanie góra-dół, 3 kwadranse, 200 stopni Celsjusza. Po tym czasie wyciągamy chleb z formy, układamy na jakiejś kratce, co by była pod nim dobra cyrkulacja powietrza i jeśli chcemy, aby z góry był taki piękny, świecący, to wystarczy go od razu po wyjęciu z pieca zwilżyć czystą wodą. Ot taki sekret. No i wtedy go zostawiamy, niech on sobie w spokoju wystygnie. Ja wiem, że jest ciężko, ja wiem, że wszędzie pięknie pachnie, więc jak chcecie, jedzcie go po prostu na gorąco, ale polecam, żeby on wystygł, odpoczął, wtedy konsystencja jego tutaj dobrze się zawiąże i będzie perfekcyjny. No to co? No to przyjaciele, zapraszam do stołu i zjemy ten oto chlebuś z wieprzowiną w słojach po białorusku. Jako że kręcę też drugi film, link do tego filmu będzie znajdował się w opisie. Wieprzowina po białorusku, przepis mojego pradziadka. I taki zestaw do tego ogóreczki małosolne. Zapraszam do stołu. Pyszny domowy chleb, pyszne domowe mięsko, ogórki małosolne i od do pełni szczęścia. Brakuje może jeno kufelek zimnego kwasu chlebowego, ale i bez tego jest bajecznie. A więc zachęcam jak najbardziej. Pieczcie chleby, róbcie mięsiwo, bo to jest właśnie prawdziwe jedzenie. Do zobaczenia!